Hej, hej, hej. Dzisiaj kolejny filmik z serii Testujemy. Mam, dostałem w prezencie do testów coś, co na pewno Wam się przyda. Coś, co bardzo polecam, bo używam już dwie sztuki innej firmy. Mam dwa auta, jeżdżą sobie w tych autach. To będzie sobie leżało tutaj, bo często się przydaje. Jest to urządzenie rozruchowe. Bardzo, bardzo przydatna rzecz. Tak zwany jumpstart. Czyli wpadnie na akumulator w samochodzie, używamy tego. Jedziemy na wycieczkę, na biwak, zabieramy ze sobą, bo to jest powerbank. Jest tu pewnie latarka, jeszcze nie wiem, zaraz się okaże. Jest tu pewnie wiele, wiele przydatnych funkcji, które też to urządzenie ma potężną baterię. Zobaczcie, cztery tysiące. cztery tysiące amper w piku. Zobaczcie, jakie parametry ma fantastyczne. Także odpali to samochód, podejrzewam, nawet diesla z silnikiem powyżej dwóch litrów bez akumulatora. Ja mam Mazdę dwa litry, wyjmiemy akumulator, pójdziemy i przetestujemy, jak to sobie poradzi z moją Mazdą. A teraz zrobię tak zwany unboxing. Jak widzieliście, opakowanie wyglądało tak, a nie inaczej. Pokrowiec super twardy. Dostaliśmy coś takiego pod zapalniczkę, zobaczcie. Instrukcja obsługi. Instrukcja, żółta karteczka z ostrzeżeniem. Każdy dostanie sobie przeczyta, co tam ostrzegają. Kabelek U S B typu C i dwa razy U S B C, U S B C normalne U S B. No, nasze fajnie, fajnie włożone, muszę zapamiętać w ogóle, jak to jest włożone, bo już tego nigdy tak nie włożyłem, tych pozostałych dwóch, które mam. Nasze klemy, które podłączymy do akumulatora. Powiem Wam, że <laughs> można ćwiczyć sobie nadgarstki. Solidne, solidne. Widać, że jest wszystko fantastycznie, dobrze, pięknie wykonane. Coś tu się na złoto mi świeci. Aż kurde, chodź złociszku. Czekajcie. No, poradziłem sobie tak, o, zobaczcie, dużo prościej. No, no, no. I tu znowu ostrzeżenie. Naładować do końca przed użyciem. Tak jest. Czyli ja sobie to podłączę za chwilę do ładowania. Zerwę to. Sprawdzę, ile jest naładowane. Trzy kreseczki z czterech mam naładowane. Także naładowanie nie powinno trwać długo. Zrobiłem sobie mały rekonesans po tym urządzeniu. Więc tak, tutaj mamy wejście, którym ładujemy urządzenie. Tutaj mamy wyjście dwa i jeden ampera, a tu mamy wyjście tak zwane quick charge i tu mamy już różne napięcia pięć, dziewięć i dwanaście woltów. Przy dwunastu woltach tam było nawet coś koło piętnastu amper.
Yy, to akurat nie, nie, przy dwunastu watach półtora ampera, piętnaście woltów dziesięć amper. Tu mamy kolejne wyjście piętnastowoltowe, tak troszkę dziwnie piętnaście, ale to nic nie szkodzi, ale aż dziesięcioamperowe, do którego podłączamy sobie to. Mamy tutaj latarkę. Latarkę przytrzymujemy przycisk oczywiście. Mamy zwykłe światło. Naciskamy, mamy flash, czy, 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 stroboskop. A naciskamy jeszcze raz i mamy S O S. Czyli jak nie daj Boże, by się nam coś stało na pełnym morzu, to możemy to uruchomić i może jakiś statek nas z oddali wypatrzy i nas uratują. Dobra, wprowadzę sobie samochód. Urządzenie nie jest naładowane do końca, ale na potrzeby tego testu właśnie w ten sposób zostawimy i zobaczymy, czy sobie poradzi z moją Mazdą. Wprowadziłem swój prywatny samochód, Mazdę piątej generacji z silnikiem dwulitrowym diesla. No i teraz, tak jak obiecałem, odepnę akumulator i całkowicie bez akumulatora spróbujemy tym urządzeniem uruchomić ten silnik. Jeżeli się uruchomi, włączę światła, włączę nadmuch, włączę na długie i jeszcze raz spróbujemy to samo zrobić. Wszystko bez akumulatora, wszystko tylko na tym urządzeniu. Zobaczymy, ale powinno sobie poradzić z łatwością. Urządzenie mam już gotowe, naładowane do pełna, tak jak producent zalecał. To mamy dwie kontrolki, jeżeli podłączymy prawidłowo, jeżeli podłączymy odwrotnie bieguny. Także pomylić się możemy, ale się nic nie stanie, jak się pomylimy. Auto, tylko pokaż kochanie, że jest odłączone. Teraz podłączę sobie minus do minusa i plus do plusa. Jeżeli mamy bez akumulatora, to lepiej się nie mylmy, bo możemy sobie coś w aucie spieprzyć. Yy, teraz tak, plus jest tutaj na pewno. A minus muszę się zastanowić, w którym miejscu podłączyć, bo tu mam masę i tam mam masę, tam nie wiem, czy dam rady. No dobra, udało się. Zobaczymy. Tu się coś naciska. O, jest pokazane, że jest correct, prawidłowo. Akumulator odłączony. Idę do samochodu. Uwaga, uwaga. Wszystko się zapaliło w aucie. Wyłączę nadmuch i odpalam. Tak jak powiedziałem, będzie bez problemu. Zrobimy teraz ponowny test. Tu już jedna kreseczka spadła. Tu miga, że jest correct. Zrobię teraz ponowny test, ale włączę nadmuch do końca i włączę wszystkie obciążenia. Podłączam. Wciskam start. Idę do auta. Włączyło się. Teraz tak, załączam światła, załączam na długie, załączam halogeny przednie i tylnie. I załączyłem nadmuch do końca. Wszystko włączyłem. Uwaga, odpalam. Pracuję.
Także jaka jest konkluzja na koniec tego krótkiego materiału? Miejcie to czy w warsztacie, czy w garażu, czy w samochodzie, bo naprawdę to się przydaje. Jak Wam się nie przyda, to sąsiadowi się przyda, komukolwiek się przyda. Link do urządzenia będzie w opisie i naprawdę polecam, bo sami, sami widzieliście, że urządzenie w ogóle spadło chyba tylko do... Jedna kreska tylko spadła przy takich dwóch próbach. Bo wiadomo, przy tak wielkim obciążeniu, a to jest naprawdę grube obciążenie, to ten akumulator tutaj szybciutko się wyczerpie. Gdybyśmy to obciążyli tą latarką albo ładowaniem telefonu jako powerbank, to to kurwa, to wieczne będzie. To będzie bardzo wiele godzin, zanim to się wyczerpie. Można to łatwo sobie policzyć, ile godzin. Ja tego nie będę teraz robił, ale Wam polecam z czystym sumieniem to urządzenie naprawdę. Aha, nie chcę być nachalny, ale fajnie, jakbyście jednak subskrybowali, lajkowali, włączyli dzwoneczek, tak zmotywowali mnie, żebym działał, działał, działał. Więcej, więcej, więcej robił. Czy to testów, czy to napraw, czy to diagnostyki. Wszystko przed nami. Dzięki.